Tragedia rozegrała się 13 maja 1981 roku, tuż po godzinie 17. Na ten plac, to miejsce spotkań papieża Jana Pawła II z tłumami wiernych. Tamtego dnia, 13 maja 1981 roku, na placu zebrało się około 15 tysięcy ludzi. Między nimi wytyczono alejki, którymi mógł przejeżdżać samochód papieża. Biała, odkryta Toyota o numerze rejestracyjnym CV2. Samochód jechał powoli, zatrzymywał się. Papież rozmawiał z wiernymi, błogosławił ich. Objechał plac dwukrotnie i dotarł do tego miejsca.
W tłumie ludzi, który tamtego dnia zebrał się na placu Świętego Piotra, było kilku zamachowców. Jednym z nich, tym, który dwukrotnie strzelił do papieża, był Mehmet Ali Akça. Urodzony w 1951 roku w Malatii w Turcji, trafił do więzienia oskarżony o zamordowanie redaktora naczelnego wpływowego pisma tureckiego Abdi Ipekciego. Na czyj rozkaz działał? Akça uciekł z pilnie strzeżonego więzienia. Kto mu pomagał? Pod czyją był opieką? Ślady prowadzą w stronę tureckiej mafii. W czasie, gdy Akça siedział w więzieniu za zabójstwo Abdi Ipekciego, w innym tureckim więzieniu przebywał szef tureckiej mafii Abuzer Ugurlu. Oto on, gdy zeznawał przed tureckim sądem oskarżony o przemyt narkotyków. Według tureckiego wywiadu współpracował z wywiadem bułgarskim i na polecenie Bułgarów przemycał narkotyki i broń dla ugrupowań lewackich i skrajnie prawicowych. To on miał wysłać do Akczy przebywającego w Sofii kuriera z fałszywymi dokumentami. W lecie 1980 roku Ali Akça zamieszkał w luksusowym hotelu Witosza w Sofii. Przebywał tam przez 50 dni. Jak zeznał później, spotkał się tam z ludźmi, którzy wysłali go do Rzymu. Zidentyfikował ich. Agent bułgarskich służb specjalnych o pseudonimie Bajramic. Później okazało się, że jego prawdziwe nazwisko brzmiało Antonow oraz członek tureckiej mafii Bekir Czelenk.
Jak się czujesz w Bułgarii?
Dobrze. Bardzo dobrze.
Może potrzeba ci więcej forsy?
Nie, nie trzeba.
Bajramica musisz dobrze zapamiętać, żebyś nie miał kłopotów z rozpoznaniem go, gdy się spotkacie w najbliższej przyszłości.
Autentyczny. Faruk Ozgun żyje. Mieszka w Turcji.
Pieczęć wyjazdowa z Turcji i wjazdowa do Bułgarii podrobione.
Nie mogliśmy przecież prosić tureckiej policji, żeby wstawili pieczęć do przemycanego paszportu.
Ale wyjazdową z Bułgarii będziesz miał autentyczną. 31 sierpnia znajdziesz się na punkcie granicznym kapitan Andrejewo.
Do Niemiec dojedziesz autobusem przez Jugosławię.
Aha, pamiętaj, że w Niemczech jest pełno Turków, którzy bardzo dobrze cię znają po zabójstwie Ipekciego.
A broń?
Browning. Kaliber 9 mm.
Nie lubię takiej broni.
Ma swoje zalety. Jest czysty. Nie używaliśmy go do tej pory.
Zostawiliście numery.
To bez znaczenia. Nikt nie odtworzy, jak trafił do ciebie.
Nie wiadomo po co i jak długo Akcza był w Jugosławii. Wiadomo natomiast, że stamtąd pojechał do Austrii, następnie do Niemiec i Szwajcarii. Do Włoch przybył 13 grudnia 80 roku. Później znowu jeździł po Europie, a także wyjeżdżał do Tunezji. Jaki był powód takiej ruchliwości? To dziwne. Był przecież zbiegiem, człowiekiem oskarżonym o morderstwo. Policja w państwach, do których przyjeżdżał, posługując się fałszywym paszportem, miała jego rysopis, zdjęcia, odciski palców. Dlaczego więc ryzykował? Wygląda na to, że kluczył, mylił ślady, starał się wskazać na inny cel niż rzeczywisty. W styczniu 1981 roku do Rzymu przybył Lech Wałęsa. Mehmet Ali Akcza miał go zabić. Zamachowcy znaleźli lukę w obstawie Wałęsy. Jego bezpieczeństwem zajmował się Luigi Scricciolo, szef wywiadu zagranicznego Włoskiej Federacji Pracy. On miał umożliwić Akczy podrzucenie do samochodu Wałęsy ładunku wybuchowego. Aresztowany rok później przyznał się, że był agentem bułgarskim. Nie wyjaśnił jednak, dlaczego nie doszło do zamachu. Zapewne był zbyt małym pionkiem, aby to wiedzieć. Dlaczego nie dokonano zamachu? Można to wytłumaczyć jedynie w ten sposób, że ośrodek wydający rozkaz dokonania zamachu wstrzymał go, gdyż uznał, że polski problem można będzie załatwić skuteczniej, nie mordując przywódcę Solidarności, lecz usuwając papieża, będącego oparciem dla wielkiego ruchu w Polsce, zagrażającego spoistości radzieckiego imperium. Akczy wskazano nowy cel. Ali Akcza zeznał, że członek tureckiej mafii Bekir Czelenk wręczył mu 3 miliony marek niemieckich, jednocześnie przekazując rozkaz, że ma zabić papieża.
Wszystko, co stało się później, znamy z zeznań samego Akczy. Twierdzi, że działał pod kierunkiem agentów wywiadu bułgarskiego, których znał pod nazwiskami Bajramic, Ajwazow i Kolew. Oni nie odstępowali go na krok. Bywał u nich w domu, poznał ich rodziny. Wydawałoby się, że to jeszcze jeden fałsz w zeznaniach Ali Akczy. Siergiej Antonow był pracownikiem bułgarskich linii lotniczych. Było więc oczywiste dla kontrwywiadu włoskiego, że jest agentem bułgarskiego wywiadu, gdyż ogromna większość pracowników dyplomatycznych, handlowych współdziałała z lub była agentami wywiadu. Kontrwywiad, zdając sobie z tego sprawę, musiał obserwować Antonowa, a w jego mieszkaniu zainstalować podsłuch. I Antonow takie niebezpieczeństwo obserwacji i podsłuchu musiał uwzględniać. Jak więc mógł zaprosić do siebie do domu człowieka, któremu zlecał wykonanie zamachu na papieża? Co więcej, jak w takich warunkach mógł przedstawiać zamachowcy swoją żonę i dekonspirować dwóch innych pracowników bułgarskiego wywiadu? To byłoby sprzeczne z podstawowymi zasadami konspiracji. Chyba że chodziło o mistyfikację, że mieszkanie, w którym był Akcza, nie było mieszkaniem Antonowa, że kobieta, którą Antonow przedstawia jako swoją żonę, nie była żoną Antonowa i że Akcza miał nie przeżyć zamachu, lecz tuż po oddaniu strzałów do papieża miał sam zostać zastrzelony. I taką ewentualność, taką hipotezę bardzo mocno rozważali oficerowie włoscy prowadzący śledztwo w sprawie zamachu na papieża. Śledztwo prowadzone w Bułgarii wiele lat później, po obaleniu ustroju socjalistycznego, nie potwierdziło oskarżeń Akczy wobec wywiadu bułgarskiego. Nie ma jednak najmniejszych wątpliwości, że Akcza był najemnym mordercą, sterowanym przez potężną organizację zainteresowaną w usunięciu papieża, a w grę mogły wchodzić tylko powody polityczne.
13 maja środa pokaże się na balkonie.
Tak.
17 maja niedziela pokaże się na balkonie. Jeśli nie, 20 maja środa plac. Bezwarunkowo. Przed wyjściem z hotelu zatrzesz wszelkie ślady.
Na balkonie.
Akcza nie zniszczył notatek, które poczynił w hotelu. Zostawił je na stoliku obok łóżka. Stały się one jeszcze jednym dowodem, że nie działał sam. I stały się dowodem, że rozkaz zabicia papieża otrzymał przez telefon. 13 maja papież Jan Paweł II obudził się jak zwykle o 5:30. Krótko gimnastykował się, następnie wziął prysznic i udał się do prywatnej kaplicy, aby tam odprawić mszę. Potem zjadł śniadanie przygotowane przez siostry zakonne z Polski. Przez kilka godzin pracował w gabinecie nazwanym Studium Papieskim. Obiad zjadł w towarzystwie kilku osób. Po krótkim poobiednim odpoczynku o 15:00 znowu pracował w gabinecie do chwili, gdy powiadomiono go, że czas udać się na tak zwaną audiencję ogólną. Ali Akcza już raz usiłował dokonać zamachu na papieża. Było to podczas wizyty Jana Pawła II w Turcji. Wówczas wysłał list do redakcji jednego z pism, informując o swoich zamiarach. Jednakże do zamachu nie doszło. Zapewne dlatego, że papieża otoczono tak ścisłą ochroną, iż próba zamachu była nieprawdopodobieństwem. Zamachowiec nie miał żadnych szans przedarcia się do papieża. W maju 1981 roku tej ochrony zabrakło. Ludzie, którzy kierowali Akczą, postanowili uderzyć tam, gdzie nikt nie spodziewał się niebezpieczeństwa. Wśród tysięcznych tłumów na placu Świętego Piotra. Około 15:00 na placu Świętego Piotra zaczęło gromadzić się tysiące ludzi. Akcza, przepychając się przez tłum, zwrócił na siebie uwagę 30-letniej nauczycielki. Stanął w pobliżu alejki, którą miał przejeżdżać samochód z papieżem. Czekał. Zbliżała się godzina 17:17.
Po zamachu Akcza miał wyrzucić pistolet i uciekać. Jednakże nauczycielka, która wcześniej zwróciła uwagę na jego ordynarne przepychanie się przez tłum, rzuciła się za nim w pogoń. To ona ściągnęła policję i umożliwiła schwytanie zamachowca. Ona też była głównym świadkiem oskarżenia. Widziała, jak strzelał do papieża. Śledztwo trwało krótko, jednakże nie ustalono, skąd Akcza miał pistolet, skąd miał fałszywy paszport. Nie ustalono motywów jego czynu. Nie ustalono, czy był jedynym zamachowcem na placu. Dlaczego? 22 lipca 1981 roku po trzydniowym procesie Mehmet Ali Akcza został skazany na najwyższą karę dopuszczaną przez prawo Włoch – dożywotniego więzienia. Wina Akczy nie pozostawiała żadnych wątpliwości. Schwytano go na miejscu zbrodni niemalże z pistoletem, dymiącym pistoletem w dłoni. Akcza później, w listopadzie 1982 roku wskazał na Siergieja Antonowa jako swojego bliskiego współpracownika. Zeznał, że to Antonow 13 maja 1981 roku zabrał go do swojego samochodu i zawiózł na plac Świętego Piotra. Tuż przed placem wysadził go z samochodu i wskazał miejsce, z którego miał zabrać już po zamachu. Według zeznań Akczy dalszy plan przewidywał, że znajdzie schronienie w ambasadzie bułgarskiej, a następnie zostanie przemycony za granicę w bagażu dyplomatycznym. Czy Akcza mówił prawdę? Na podstawie jego zeznań 25 listopada aresztowano Siergieja Antonowa. Dwaj inni Bułgarzy wskazani przez Akczę zdążyli wcześniej wyjechać z Rzymu do Bułgarii. Znaleźli się poza zasięgiem włoskiego wymiaru sprawiedliwości. Wydawałoby się, że wina Antonowa jest oczywista. Skąd Akcza mógł znać jego nazwisko, wiedzieć, gdzie pracuje, gdzie mieszka, znać jego kolegów? 27 maja 1985 roku rozpoczął się proces. Przed sądem stanął Siergiej Antonow.
Ponadto Ali Akcza, oskarżony tym razem o nielegalne posiadanie broni. Dwaj Turcy, którym zarzucono udział w spisku. Zaocznie sądzono dwóch dyplomatów bułgarskich wskazanych przez Akczę. Sąd włoski nie znalazł podstaw do skazania Antonowa i zwolnił go z braku dowodów winy, choć obrońcy żądali uznania niewinności oskarżonego. A jednak Akcza mógł nigdy w życiu nie widzieć ani nie słyszeć o Antonowie. Skąd więc znał go? Otóż od grudnia 1981 roku do celi Akczy przychodzili wysocy funkcjonariusze włoskich tajnych służb. Wiemy z całą pewnością, że był tam major Petruccelli z wywiadu oraz dr Alessandro Bonagura ze Służby Ochrony Informacji i Demokracji. O czym rozmawiali? Tego nie wiemy. Ale oni lub inni odwiedzający Akczę mogli opowiedzieć mu o Antonowie, mogli podsunąć mu ten bułgarski ślad. Czy jest to możliwe? Jest to bardzo prawdopodobne. Siergiej Antonow mieszka dzisiaj w Bułgarii. Poza zeznaniem Akczy ani włoski, ani bułgarski wymiar sprawiedliwości nie znalazły podstaw, aby zarzucić mu udział w zamachu na życie papieża. A jednak Akcza nie był samotnym fanatykiem, który nabył gdzieś pistolet i postanowił zabić papieża. Na placu Świętego Piotra był drugi strzelec. Akcza rozpoznał go na tym zdjęciu, zrobionym przypadkowo tuż po zamachu. To Oral Czelik. To on strzelał z pistoletu Browning kaliber 9 mm, takiego samego jak Akcza. To kula wystrzelona przez niego trafiła papieża w palec. Kto zorganizował ten zamach? Kim był człowiek, który kierował całą akcją? Wysokim funkcjonariuszem KGB? Pracownikiem wywiadu bułgarskiego DS? Pojawiły się również pogłoski, że zamach zorganizował wywiad Stanów Zjednoczonych, uznając, że zabicie papieża i zrzucenie winy na Rosjan doprowadzi do rewolucji w Polsce. Nie ma na to najmniejszych dowodów. Sprawa zamachu sprzed 15 lat jest ciągle otwarta. Być może papież poznał prawdę, gdy odwiedził człowieka, który chciał go zabić.